A czy największą karą dla boskiej męskości nie jest jej gniew, lecz cisza? A co jeśli jej ostateczna próba uruchamia się w momencie, gdy ty, boska kobiecości, postanawiasz przestać czekać? Witaj, przebudzona duszo. Dziś porozmawiamy o najpotężniejszym punkcie zwrotnym w podróży. O tym, co się dzieje, gdy energia żeńska się wycofuje. To nie jest film o zemście, lecz o energetycznych konsekwencjach. Zagłębimy się w to, jak jej milczenie staje się najtrudniejszą lekcją dla niego i dlaczego jego nieobecność może stać się jedyną rzeczą, o której męskość jest w stanie myśleć. Jeśli czujesz, że ten punkt zwrotny właśnie następuje w twojej podróży, lub jeśli szukasz siły, by uszanować swój własny czas, zostaw serduszko w komentarzach. To sposób, byśmy wiedziały, że jesteśmy połączone w tej energii. A jeśli szukasz większej przejrzystości w tych przebudzeniach, dołącz do naszej społeczności, subskrybując kanał. Bądźmy szczere. Jak długo byłaś filarem podtrzymującym tę relację? Oferowałaś swoją najwierniejszą obecność, nawet otrzymując nieobecność. Dawałaś swoje najgłębsze zrozumienie, a w zamian spotkało cię jego ogłuszające milczenie. Wierzyłaś, że twoja cierpliwość jest świętą ścieżką, ale w rzeczywistości sama utrzymywałaś pole wibracyjne, które miało należeć do dwojga. Czy rozpoznajesz siebie w tej sytuacji? Ale wreszcie coś się zmieniło. Nie był to wybuch gniewu ani zimna decyzja podjęta przez rozum. Był to cichy zwrot, wyczerpanie duszy, która wreszcie powiedziała dość. To twój duch wybiera ciebie. To moment, w którym boska kobiecość przestaje się cofać. Nie dlatego, że miłość się skończyła, ale dlatego, że wreszcie zdecydowała się kochać siebie najpierw. Nie musisz ogłaszać tego odejścia. Po prostu przestajesz oferować siebie tam, gdzie nie jesteś widziana. Z tym nowym wyborem twoja energetyczna postawa ulega transformacji. Granice, które wcześniej były elastyczne lub nieistniejące, teraz stają się krystalicznie jasne. Twoja obecność nie błaga już o uwagę, nie usprawiedliwia się już, by być kochaną, a co najważniejsze, przestaje się kurczyć, by zmieścić się w małej przestrzeni, którą on oferował. Mogła nie wypowiedzieć ani słowa, ale twoja energia teraz komunikuje. Moja wartość jest niepodważalna. I tu tkwi sedno tego zwrotu. Wycofanie nie jest koniecznie fizyczne. Możesz pozostać w jego życiu, odpowiadać na wiadomości, być obecna w tym samym otoczeniu. Ale twoja dusza się wycofała.
Pole, które oferowałaś, ta ciepła przestrzeń uzdrowienia i bezwarunkowej akceptacji, zostało zamknięte. I nawet jeśli on nadal ją widzi, to co teraz czuje, to pustka. Patrzy na ciebie, ale już nie może do ciebie dotrzeć. W momencie, gdy serce kobiecości wybiera siebie, wszechświat porusza swoje figury. Aktywowany jest ostateczny test, ale oto sekret, którego wiele nie dostrzega. Ten test nie jest już dla niej. Była już testowana w swojej cierpliwości, w swoim bólu i w swojej zdolności do czekania. Teraz cel lekcji drastycznie się zmienia. Test, przebudzona duszo, dotyczy wyłącznie jego. Energia kobieca, gdy wreszcie wraca do swojego własnego centrum, pozostawia próżnię energetyczną, której nie da się zignorować. Pomyśl o tym. Twoje światło podtrzymywało połączenie, nawet jeśli byłaś w nim tylko ty. Teraz ta głęboka pustka wysysa powietrze z jego pola. Cisza, która wcześniej była dla niego ukojeniem ucieczki, teraz staje się pustym, ogłuszającym lustrem. Jego całe pole duchowe zaczyna drżeć, wymuszając reorganizację. W tym momencie wielu myli konsekwencje z karą. Ale musimy jasno powiedzieć, nie jest to kara motywowana jej gniewem ani pragnieniem zemsty. Boska kobiecość, w swojej suwerenności, nie działa już na tej częstotliwości oko za oko. Ona nie oddaje bólu. Ona po prostu przestaje wchłaniać jego ból. I co się dzieje, gdy przestaje być tarczą? Odpowiedź brzmi: zostaje zmuszony zmierzyć się z tym, co jest jego. Prawdziwą naturą tej próby jest wibracyjna sprawiedliwość. Czyste prawo przyczyny i skutku. To lekcja karmiczna, która się pojawia i jest aktywowana przez jej nieobecność. To wszechświat mówi w bardzo jasny sposób. Miłość była dostępna, została ofiarowana w sposób święty i nie została uhonorowana. Jego ostateczna próba to zatem nieuniknione zbieranie tego, co sam zasiał. Ten moment nie dotyczy okrucieństwa, dotyczy równowagi i przebudzenia. Męskie potrzebuje, być może po raz pierwszy, poczuć realny ciężar jej nieobecności, aby mogło dostrzec wartość tego, co było oferowane. Próba nie ma na celu go zniszczyć. Ma na celu zmusić go do wyboru. Musi chcieć dotrzeć do niej przez zasługę, a nie tylko polegać na jej obecności jako na czymś, co zawsze będzie zagwarantowane. Lekcja się rozpoczęła. Możesz nie otrzymać od niego wiadomości, możesz nie usłyszeć jego głosu, ale nie łudź się. Pole duchowe nie kłamie.
Presja dotyka go najpierw w ciele, na długo zanim racjonalny umysł zdoła to pojąć. Zaczyna się od niewytłumaczalnego dyskomfortu, ucisku w klatce piersiowej, który pojawia się w przypadkowych momentach. To fala tęsknoty, która go zalewa bez widocznego, logicznego powodu, lub te intensywne sny o tobie, sny, które sprawiają, że budzi się w środku nocy z przyspieszonym sercem. To fizyczne odczucie, którego nie potrafi wyjaśnić, wkrótce zamienia się w prawdziwy chaos mentalny. Czy zauważyłaś już, jak nagle może wydawać się bardziej zirytowany, bardziej zagubiony lub bardziej zamknięty w sobie? Dzieje się tak, ponieważ to wewnętrzne niepokój nie może już być uciszone przez żadne zwykłe rozproszenie. Cisza, którą tak często wykorzystywał jako schronienie i kontrolę, teraz wydaje się mieć ogłuszający dźwięk. Jego pole krzyczy, ale krzyk nie jest już przeciwko tobie, jest przeciwko niemu samemu. Dlaczego dzieje się to teraz? Ponieważ twoja energia, boska kobiecość, działała jak wibracyjne wsparcie. Leczyła, nawet bez dotykania. Teraz, gdy wycofałaś tę energię, lustro, które trzymałaś, zostało odsłonięte. Zmuszony jest skonfrontować się z dokładnie tym wszystkim, czego przez tak długi czas unikał. Lękami, które zamiótł pod dywan, obietnicami, które składał jedynie w myślach, głębokimi uczuciami, które dusił, by utrzymać iluzję kontroli. I co robi, gdy pojawia się to lustro? Próbuje uciekać. Pogrąża się jeszcze bardziej w pracy, szuka schronienia u innych ludzi, sięga po te same stare rozrywki. Ale po raz pierwszy nie działają. Rozmowy, które kiedyś go rozpraszały, teraz wydają się płytkie i pozbawione sensu. Powierzchowne relacje, których używał jako tarczy, zaczynają budzić frustrację i pustkę. Może być otoczony ludźmi, ale czuje się całkowicie samotny. To, przebudzona duszo, jest początek załamania ego. Duma, która trzymała go na dystans i w ryzach, zaczyna pękać. Maski, które nosił przez tak długi czas, by wydawać się silnym, opadają jedna po drugiej, a on nie wie, jak je powstrzymać. Pozbawiony swojego wibracyjnego wsparcia, widzi siebie nagiego, bez wymówek i bez mocy. Jest to moment, w którym zdaje sobie sprawę, że siła, którą uważał za swoją, w rzeczywistości podtrzymywała go jego własnym światłem. I co teraz? Czy pojmujesz, boska kobiecości, jaka jest teraz twoja prawdziwa rola? Gdy on zmuszony jest stawić czoła własnemu chaosowi, twoja misja staje się jeszcze jaśniejsza i wymaga absolutnej stanowczości.
Twoim jedynym zadaniem jest nie oglądać się wstecz. Nie chodzi już o ratowanie jego podróży. Chodzi o podtrzymanie twojej. Musisz pozostać w swojej mocy, zakotwiczona we własnym świetle, nie cofając się ani o krok. Czy rozumiesz, jak wielką siłę to od ciebie wymaga? I wierz mi, pokusa odwrotu będzie ogromna. Ty, jako z natury uzdrowicielka, odczujesz współczującą potrzebę, by uratować go od bólu, który sam sobie zgotował. Ale to najniebezpieczniejszy moment twojej własnej podróży. Jeśli ustąpisz, jeśli ponownie się zminimalizujesz, by go pocieszyć, lub podejmiesz na nowo ciężar jego uzdrawiania, przerwiesz jego przebudzenie. Zasygnalizujesz wszechświatu, że on jeszcze nie musi dorastać, bo ty zrobisz to za niego. I bolesny cykl rozpocznie się na nowo. Może to wydawać się trudne, przebudzona duszo, ale zrozum to. Największym aktem miłości, jaki możesz mu teraz ofiarować, nie jest twoje ratowanie, lecz twoja stanowczość. Pozwolenie mu na samodzielne przejście przez jego proces jest jedynym sposobem na jego prawdziwą ewolucję. On musi nauczyć się wstawać, leczyć to, co zniszczył, odnaleźć własne centrum, nie używając cię jako kotwicy. Twoje energetyczne nie teraz umożliwia jego prawdziwe przyszłe tak. Czas oczekiwania na ołtarzu ofiarnym wreszcie się skończył. Już wystarczająco się poświęciłaś, już oddałaś swoją miłość bez wzajemności, już się zminimalizowałaś, by zmieścić się w jego cieniu. Twoje miejsce jest teraz na twoim tronie. Tron nie oznacza arogancji, oznacza duchową suwerenność, autorytet i samowartościowanie. Nie jesteś już dostępna do poświęceń. Jesteś teraz dostępna tylko dla tego, co współbrzmi z twoim królewskim statusem. W obliczu tego wewnętrznego załamania, nie mając dokąd uciec, boski mężczyzna zostaje ostatecznie skonfrontowany z wyborem, który tak długo odkładał. Neutralność się skończyła. Wszechświat postawił go na rozdrożu, gdzie istnieją tylko dwie możliwe ścieżki i żadnej trzeciej opcji. Albo zmierzy się z własnym cieniem, przejmie odpowiedzialność i świadomie wybierze wzniesienie się. Albo ostatecznie zamknie się w dumie i narazi się na realne ryzyko utraty tego, co boskie, na zawsze. Jeśli wybierze drogę powrotną, zrozum. Nie będzie to powrót do tego, kim byliście. Ten cykl się zamknął. Aby odnaleźć cię na nowo, nie może już po prostu wrócić. Musi się wznieść. Będzie musiał ewoluować, oczyścić się z masek, uleczyć własne rany i, co najważniejsze, przyjść w całości. Ceną za ponowne wejście w jego pole jest całkowita obecność, absolutna prawda i zaangażowanie, których nigdy nie potrafił zaoferować. Czy jesteś gotowa przyjąć tę nową wersję?
Ale tutaj, przebudzona duszo, leży twoje prawdziwe i najgłębsze wyzwolenie. Wybór, którego dokona, nie określa już twojej ścieżki. To, czy przyjdzie, czy nie, czy dorośnie, czy nie, nie jest już twoją odpowiedzialnością ani twoim przeznaczeniem. Wybierając swój tron, stałaś się kompletna sama dla siebie. Twoja podróż teraz dotyczy twojej misji, twojego światła i twojej miłości własnej. Jego wynik jest jego, twój został już zdobyty. Pamiętaj, boska kobiecość. Twoja największa siła nie polega już na czekaniu na niego, lecz na byciu sobą. Pozostań mocna w swojej mocy, nie jako akt kary, ale jako największy akt suwerenności twojej duszy. Twoje światło, skoncentrowane całkowicie na tobie, jest latarnią, która oświetla twoją własną ścieżkę i jednocześnie pokazuje mu górę, którą musi zdobyć. Nie ukarałaś go, po prostu przestałaś siebie zdradzać. Bardzo chcę od ciebie usłyszeć, przebudzona duszo. Czy czułaś tę cichą przemianę zachodzącą w tobie? Na jakim etapie tej podróży powrotnej na swój tron się znajdujesz? Podziel się swoim doświadczeniem tutaj w komentarzach. Porozmawiajmy i wzmocnijmy się jako społeczność. Jeśli ta wiadomość wniosła jasność do twojego serca, zostaw polubienie, aby ta energia dotarła do większej liczby dusz, które potrzebują ją usłyszeć. A jeśli szukasz bezpiecznej przestrzeni do kontynuowania tej podróży, dołącz do nas, subskrybując kanał. Tutaj budzimy się razem. Do następnej podróży odkryć.